Miałam być na chwilę, a zostałam tu na stałe.
Nasza drużyna to nie fikcja.
Ma mocny fundament.
Robię tu za ojca.
A ja robię im za matkę. Ostry, kiedy na wakacje?
Jeszcze nie teraz. Czasami mam wrażenie, że nic się nie zmienia.
Chociaż na koncie byku same zera.
Czego nie zrobią, ja to robię z miejsca.
Nie, nie bądź zła, gdy nie odbieram.
Jedyni w Polsce real one friends, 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 friends. Jedyni w Polsce real one friends, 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 friends. Jedyni w Polsce real one.
Tylnym wejściem wyszłam na pierwsze miejsce. Z siostrą nagrywam numer, zwiedzam świat, czy da się lepiej.
Jackass oglądam do śniadania.
Od zera zaczęłam dla was.
Na pierwszym miejscu czy warto?
Na drugim czy się opłaca? Wiem to.
Sukces ma gorzki smak jak Perignon.
Kręcimy cały dzień.
Później całą noc. Ciągle najwyższy bieg. Wiemy, czego chcą.
Ej, zaraz mija rok.
Jedyni w Polsce real one friends, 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 friends. Jedyni w Polsce real one friends, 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 friends. Jedyni w Polsce real one.
Lucky Seven, co mogę powiedzieć?
Wiedz, że masz to swoje miejsce.
Żeby dotrzeć tam, gdzie nikt, musisz w końcu wyjść przed szereg.
Żeby wybić się na szczyt, musisz wrzucać to w internet.
Friends, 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 friends. Jedyni w Polsce real one friends, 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 friends. Jedyni w Polsce real one friends, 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 friends. Jedyni w Polsce real one friends, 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 friends. Jedyni w Polsce real one.